Co mają wspólnego nieruchomości z umieraniem? Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Mała przerwa na kanale, ale teraz wracam do Was z nowymi odcinkami. Dzisiaj o bogactwie i o umieraniu. Słyszeliście o koncepcji Total Pain Syndrome, czyli o bólu, który rozkładamy na ból fizyczny, psychiczny, socjalny i spirytualny. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to wysyłam Wam link. Spotkałem się z pacjentką, która cierpi na chorobę nowotworową w zaawansowanym stadium z przerzutami do różnych organów. W trakcie rozmowy wyszła pewna ciekawa historia. Interesuje nas zawsze background socjalny, background rodzinny w takich rozmowach i okazało się, że ta pacjentka ma dwie córki. Sytuacja jest szczególna, bo te dwie córki są ze sobą skłócone i w nie najlepszych relacjach. Do tego dokładamy faktor nieruchomości, a mianowicie nasza pacjentka ma dwa domy, dwie nieruchomości o różnej wartości. Chciałaby je przekazać dzieciom, ale nie wie, jak to zrobić, bo jeden dom jest dwa razy więcej warty niż drugi. Opowiedziała nam tą historię, a ja spuentowałem pytaniem, czy obciąża panią ta cała historia. Jak ty byś odpowiedział albo odpowiedziała na takie pytanie? Rzeczywiście dla tej pacjentki to był problem i jej dolegliwości mogły być związane z tym aspektem socjalnym i nierozwiązanymi sprawami rodzinnymi i spadkowymi. W takiej sytuacji można podawać bardzo dużo leków przeciwbólowych i wszystkich innych, ale problem leży gdzie indziej. Tutaj jest bardziej nasilona komponenta socjalna. Zastanawiałeś się już kiedyś, co ty zrobisz ze swoim bogactwem, kiedy przyjdzie czas na ciebie? Zapraszam do oglądania i do usłyszenia następnym razem. Hej!